To jest kolejny odcinek EduSeks Q&A, czyli wy pytacie, a my odpowiadamy.
W tym odcinku m.in. kiedy, jak i z kim możecie pójść do ginekologa, kiedy nie macie jeszcze 18 lat oraz kiedy najlepiej założyć prezerwatywę, żeby nie doszło do żadnych niespodzianek. No i oczywiście nagroda. EduSeks Q&A, Ola Dulas i Ania Jurek. Jak zwykle odpowiadamy na Wasze pytania. Od 10 lat zajmujemy się edukacją seksualną i jesteśmy dla Was.
Te pytania możecie zgłaszać przez stronę naszą www.wsp.pl, przez czat, ale możecie do nas pisać tutaj na dole w komentarzach. My te wszystkie pytania czytamy z dużym zainteresowaniem i odpowiadamy. Ostatnio mówiliśmy o LGBT+, co oznacza ten skrót, czyli o osobach heteroseksualnych, homoseksualnych i biseksualnych, ale mamy pytanie od Ledy, czemu niektórzy ludzie są aseksualni?
No tutaj seksuolodzy się zastanawiają, czy jest to kolejna orientacja seksualna po prostu, czy nie. Natomiast są dwie tezy na ten temat. Po pierwsze, bywa tak, że po prostu rodzimy się tacy, że nie jesteśmy zainteresowani uprawianiem seksu, wchodzimy w relacje, wchodzimy w dobre relacje, jesteśmy ze sobą w związkach, ale w tych związkach po prostu nie mamy ochoty na uprawianie seksu i jest to orientacja seksualna albo...
Chciałam powiedzieć, że co ważne, dobrze się dobrać, znaczy, że ja nie chcę seksu, ty nie chcesz seksu, ale się strasznie kochamy i wtedy to jest okej.
Tak, no bo chodzi o to przede wszystkim w kontekście takich osób aseksualnych, że one nie uprawiają seksu, nie chcą uprawiać seksu, ale nie jest to dla nich żadnym problemem, czyli nie jest to sprawa w ich życiu. Natomiast są też takie teorie, że są takie osoby, owszem, ale że ta aseksualność ich wynika z tego, że miały jakieś negatywne doświadczenie wcześniej. To nie ma tak naprawdę znaczenia, jakie jest podłoże tego, że jesteśmy aseksualni. Ważne jest, słuchajcie, to, że jeżeli tej osobie to nie przeszkadza, to nie powinniśmy w ogóle wtrącać się w jej życie. Jeśli ktoś nie ma ochoty uprawiać seksu, to po prostu może go nie uprawiać. Mamy pytanie od Karoliny. Dlaczego zazwyczaj mężczyźni nie tolerują społeczności LGBT? Czy kobiety są bardziej otwarte na inność?
Wiecie co, to faktycznie jest tak, to pytanie było bardziej rozbudowane, ono też dotyczyło tego, co się działo w Białymstoku, to znaczy Karolina zauważyła, że bardzo dużo tam było mężczyzn, a było bardzo mało kobiet. I faktycznie trochę, jeśli chodzi o takie marsze i parady, to więcej przeciwników jest po stronie mężczyzn. Oni mamy takie, ja mam takie wrażenie też z rozmów, z zajęć wynika, że bardziej się trochę boją tej inności, trochę się obawiają, że ktoś mógłby ich posądzić o to, że są gejami, czyli że nie są w cudzysłowie męscy. I taki trochę przekaz idzie od kultury, natomiast to w ogóle nie ma z tym nic wspólnego, to znaczy mężczyźni są różni po prostu, bez względu na to, czy są heteroseksualni, czy są homoseksualni, ale wydaje się, że faktycznie są bardziej lękliwi, jeśli chodzi o inność, niż kobiety.
Wychowanie mężczyzn też opiera się, słuchajcie, na dwóch negacjach. Po pierwsze, młody mężczyzna nie może być dziewczynką.
Po drugie, młody mężczyzna nie może być gejem i tak się wychowuje chłopców. Jeżeli oni w sobie budują tę negację, no to też lęk przed byciem kobietą i przed byciem gejem jest w nich bardzo duży, stąd też mniejsza tolerancja, ponieważ większy strach.
To też jest tak, słuchajcie, że im więcej ktoś doznał przykrych doświadczeń w życiu, im więcej go nie szanowano, poniżano albo bito, tym łatwiej, słuchajcie, bez względu na to, czy to jest chłopak, czy dziewczyna, kobieta, czy mężczyzna, łatwiej później nie szanuje, bije i poniża, ponieważ tego ta osoba się nauczyła i łatwo to, co my przyjmujemy, później oddawać niestety innym.
Dlatego warto jest pracować nad sobą. Jak czujecie, że naprawdę budzi coś w Was duży lęk, dużą agresję, zastanówcie się nad tym, poszukajcie pomocy.
Tommy Club napisał tak, to nie jest pytanie, ale postanowiliśmy to skomentować. Życie jest zbyt krótkie, żeby myśleć o zabezpieczeniach. Wszystkie stare panny, co jadły tabletki, mi przyznają rację.
No ja to sobie myślę, że życie jest zbyt krótkie, żeby nie myśleć o zabezpieczeniach, no bo jeśli się okaże, że jesteśmy naprawdę na coś poważnie chorzy, ponieważ się nie zabezpieczyliśmy, albo jeśli się okaże, że jesteśmy w ciąży, wtedy, kiedy nie do końca jest to nasz czas na bycie w ciąży i posiadanie później dziecka, to to może nam nieco skomplikować życie, więc moim zdaniem życie jest za krótkie na to, żeby nie być mądrym w kontekście seksualności.
To też jest tak, słuchajcie, że jak jesteście w parze i wy rozmawiacie o tych zabezpieczeniach i o tym, jak się zabezpieczyć, to znaczy, że macie do siebie zaufanie, odpowiedzialnie do tego podchodzicie, to znaczy, że nie zostawiacie drugiej osoby takiej ślepej uliczce, sytuacji, która może być dla niej bardzo trudna.
Kolejne, słuchajcie, bardzo dobre pytanie, bo ono zostało przesłane na czacie, więc jest anonimowe. Czy mogę pójść do ginekologa, jeśli mam 17 lat i pójdzie ze mną mój 18-letni chłopak?
No nie możesz iść, jeżeli masz 17 lat, sama do ginekologa, w tym sensie, że do 18 roku życia tą zgodę na skorzystanie z służby zdrowia musi wyrazić rodzic albo opiekun prawny i to znowu jest takie ograniczenie, które ma Was chronić przede wszystkim. I nawet jeśli ten 18-letni chłopak idzie, to w ogóle jest super, że idzie z Tobą, natomiast mimo wszystko w tej poradni wcześniej rodzic albo opiekun prawny powinien zostawić zgodę na to, że możesz sama chodzić do ginekologa, pomimo tego, że nie masz 18 lat. Czy prezerwatywę zakłada się przed pojawieniem się preejakulatu?
Czy można ją założyć już po tym, jak pojawi się prejakulat? No zasadnicza zasada jest taka, że prezerwatywę zakładamy przed momentem, kiedy uprawiamy seks, to znaczy przed momentem, kiedy penis wejdzie do pochwy, albo przed innym rodzajem seksu, w tym oczywiście seksu oralnego czy analnego. Generalnie jak zaczynamy uprawiać seks, prezerwatywa powinna być na penisie.
Ale to jest trudne słowo, preejakulat.
Tak, no wiecie, co to jest prejakulat? Preejakulat, o tutaj dykcyjnie musimy też poćwiczyć. To jest taka wydzielina z penisa, która pojawia się przed jeszcze zasadniczym wytryskiem. Ona jakby ma za zadanie wyczyścić cewkę moczową z mocznika, po to, żeby mocznik nie zabijał plemników.
No i kolejne pytanie jest z Instagrama. Chłopak pisze, że kilka razy dziennie pojawia mu się z penisa wydzielina i musi kilka razy dziennie w związku z tym zmieniać bieliznę. Jest to uciążliwe i pyta, czy są jakieś podpaski dla chłopaków.
Tak, ja tam dopytywałam, bo odpowiadałam na to pytanie, znaczy diagnoza była taka, że jest prawdopodobnie zapalenie cewki moczowej albo pęcherza, ale ja to później jeszcze sprawdzałam i też konsultowałam z naszym kolegą i okazuje się, że być może to jest faktycznie zapalenie cewki albo pęcherza, ale może to jest jakaś infekcja przenoszona drogą płciową, która wywołuje to zapalenie. Więc są wkładki higieniczne albo urologiczne. Jak wpiszecie w wyszukiwarkę wkładki higieniczne dla mężczyzn albo wkładki urologiczne dla mężczyzn, to pojawia się kilka opcji. One są też kształtem dostosowane anatomicznie do budowy narządów i można z tego skorzystać. Moja porada jest taka, trzeba się skonsultować z urologiem. Nie wystarczy lekarz pierwszego kontaktu, urolog jest specjalistą od penisów, cewek moczowych i pęcherzy i to jest dobry adres.
Chłopaki, nie bójcie się chodzić do lekarza. Prawdziwy mężczyzna nie boi się lekarzy. Bardzo dziękujemy za wszystkie pytania. Były znakomite i naprawdę zaskakujące. Musimy dużo doczytywać, żeby na nie świetnie odpowiadać. W związku z tym piszcie dalej, piszcie pod tym filmem, piszcie na Instagramie, piszcie na Facebooku, piszcie na czacie. Generalnie wszędzie jesteśmy, wszędzie odpowiadamy. Jeżeli nie odpowiadamy w filmie, to odpowiadamy po prostu pod pytaniem.
Ten oto stworek, który był z nami ostatnio na Poland Rock Festival, zachęca Was do wysyłania pytań również gołębiem. On chyba gołębiem nie jest, on jest chyba pingwinem, ale nie ma imienia jeszcze.
On jest młodą sikorką, modraszką.
Matko jedyna. Więc ta młoda sikorka Was zachęca do pytań i te oczy, niech one do Was przemówią. I co?
I nagradzamy pytanie o ginekologa, to czy można pójść do ginekologa nie mając jeszcze 18 lat, książką Ciało Śmiało, gratulujemy, będziemy się kontaktować w sprawie tej nagrody.
A następny odcinek w każdą oczywiście kolejną niedzielę o 20:30. Piszcie do nas, bo te pytania są materiałem do odcinków. Do zobaczenia.
Pa!